Ty, ale geometria taka, że choćbym chciał na zakręcie zaczepić butem około, to się nie da. Ale tak szczerze, to ja mam jakby swoją opinię, bo już troszkę pojeździłem.
I co?
No to powiem później w trakcie.
A ja uważam,
Musimy strzelić z 5 dyszek.
że sezon na ubieranie się albo tak jak ja jest otwarty.
Tak jak ja. Tak. Generalnie można powiedzieć, że złapaliśmy okienko pogodowe, ponieważ już jest nawet kalendarzowa jesień.
Tak.
Już wyjąłem w tym roku kurtkę zimową, a teraz znowu jadę na krótko.
A czemu wyjmujesz kurtkę zimową, jak jest jesień? Nie masz kurtki przejściówki jesiennej?
Ponieważ Tchibo Family też mogę pić sam.
Tchibo Family. Tchibo. Dát to nejlepší.
Tomek, ale jestem pod wrażeniem, jak spasowałeś buty z rowerem dzisiaj.
Nieźle, nie?
Nieźle. I bluza też zawodowego teamu.
Bluza z zawodowej drużyny jeszcze. Jeszcze nazwisko na kasku zostało.
Wspominki się wzięły po zawodach.
No.
To powiedz im, że chciało się wystartować.
Chciało. Jakbym chciał, to bym wystartował.
A dlaczego już nie wystartowałeś?
A to wiesz, nie chciało się.
Bo nie chciało się. No właśnie. A może ty już po prostu jesteś w roztrenowaniu i...
To ja od paru lat już w roztrenowaniu.
Chyba tak. Tomek, opowiadaj, co mamy za sprzęciki dzisiaj.
Wiesz co? Dzisiaj mamy dwa Cannondale. To są te same Cannondale.
Tak?
To są synapsy.
Carbon 4, tak się nazywają.
No, czyli podstawowe Carbon 4.
Tak?
Wiesz co, to jest fenomen ten rower, bo on jest na Tiagrze.
Tak, a jak robiliśmy sobie research, ja na przykład sprawdzałem, bo Giant ma bardzo szeroką ofertę rowerów szosowych, to tam takiego produktu nie ma. Bo w cenie niewiele wyższej można zanabyć taki rower na grupie nie na Tiagrze, ale na 105.
I to 12-biegowej chyba już, na linkę nawet ci powiem.
No, <laughs> nawet na linkę, tak, to jest technologia przyszłości.
No.
Ale generalnie Cannondale Synapse, zwał jak zwał, to jest dość pożądany rower i wielu ludzi w dalszym ciągu prowadzi kult Cannondale'a, kupują kady Optimo na szczękach.
No bo to wiesz, to kultowy był Optimo kiedyś tak naprawdę.
Tak, i wielu ludzi w dalszym ciągu, tak jak na przykład, jak się nazywa ten nasz znajomy, co przyjeżdża ze Stanów?
Kady. Kady, zwykłe kady.
Darek? Wojtek
On nie żyje.
przyjeżdżał ze Stanów.
Przyjeżdżał, tak.
To on ciągle twierdził, że Cannondale w Stanach czy w tamtej części świata to jest absolutnie sztos, a och jach!
No słuchaj, Cannondale, marka kultowa jakby nie było. Tak naprawdę. Dużo innowacyjnych rzeczy wprowadza. Niektóre im wychodzą mniej lub bardziej.
Tak naprawdę.
No tak, ale idzie tam zebrać troszeczkę od MTB, gdzie teraz ich drużyna na MTB ogalała w ogóle na Mistrzostwach Świata.
No tak, z RPA, ale myślę, że on dostałby coś innego, też by wygrał tutaj. Rower sam nie jedzie, o tak.
Tak?
Tak.
Rozumiem.
Może tu za winklem stańmy,
No. I ile już w nogach?
bo już wieje trochę pod wiatr, ze trzy dychy już zrobione.
3 dychy, no dobra. To tu patrz, jaka zatoczka jest.
O, tu.
Tu w lewo.
W lewo, w prawo?
W lewo.
Lewo. Tak.
A co teraz się stało?
No i co? No i co?
Drodzy YouTube widzowie, a teraz coś, czego nie róbcie sami w domu. Nie nakładamy na rower takich krótkich skarpetków. U mnie po prostu tak się dzisiaj nieszczęście takie przytrafiło, że muszę, no ale tak aż o w gardle niedobrze. Masz, będziesz A, ty masz już swoją tą.
Możecie walczyć.
No, tym.
Te szable.
Dobra.
Szabla, easy, wyjmuj miecz, będziemy walczyć.
Come on, let's fight like chickens.
Dobra, to... A, pocztówki teraz.
No to dawaj. Dzień dobry wszystkim ze studia jakże ekologicznego w pięknie panujących warunkach przyrody jesienno-letnio-zimowych. Witam Was Kamil.
Nie Kamil.
Tak? I rowery widzów. Pierwsza pocztówka jest z
Rowery widzów.
Pocztówki widzów maili analogowych, ale uwaga, pierwsza pocztówka jest z piekła.
Jak z piekła. A, wiem.
Drodzy filigranowie, Hell podoba się dla nas, ale nie aż tak jak wasz program. Highway to Hell zrobiony rowerem plus 50 km obowiązkowo po lesie. Pozdrawiamy Natalia, Asia i Tomek. No te Tomki jak się ustawiają. Serdeczne pozdrowienia dla Kamila, Nikamila oraz, to jest błąd, Felcika.
Dobrze.
Ze słonecznych Wodic? Bartek z Rybnika. Trzymajcie się ciepło. Gdzie to? To Czechy jakieś, czy tam Chorwacka, co to?
No Czechy może, no. Chorwacja.
Chorwacja właśnie.
To Czechy, no.
Pozdrowienia dla Kamila i nie Kamila z Balatonu. Wybrałem się z moim rowerkiem. Mapka na odwrocie, a rysunek rowerku poglądowy tutaj. Pozdrawiam, Andrzej. No właśnie pan tu Oreo zrobił rowerek. Bardzo, magisz Oreo. Bardzo dziękujemy. Maile analogowe. Mamy zapas. O Jezu, w żywicę się wpiź.
Kolega.
No i
Skarpet nie wziął.
Teraz tak się lepi łapka.
napluj.
No to on ten, gripy dobrze będą trzymały.
I we włosy wytrzyj.
Napluj we włosy wytrzyj.
What?
Dzisiaj przede wszystkim coś ciekawego, ponieważ okazuje się, że da się zrobić w dzisiejszych czasach rower karbonowy z firmy ON, premium zwał jak zwał, owianej dobrą sławą, na dobrej ramie. No i w sumie gdzieś tutaj można by zakończyć.
Wiesz co, teraz mi się przypomniało, że kiedyś jeździliśmy na synapsach W Czechach, pamiętasz? Te synapsy miały taką dziurę tutaj, że to niby pracowało.
Pamiętam. Pamiętam. Wtedy było najlepsze.
Widzę już, błąd, to nie dziura, to otwór, bo już ktoś zwrócił ten, że w treku jest otwór, nie dziura.
Okej.
Więc był otwór, to niby pracowało. Okej. Potem jeździliśmy chyba 2 lata temu, tak, 2 lata temu w Czechach na synapsach, pamiętasz?
Pamiętam.
I pamiętasz, że tamte synapsy, bo to będzie nawiązanie do tego. Tu troszkę Cannondale odrobił lekcję, jest maskownica.
Tak.
A w Topstonach i w tej starej synapsie była dziura tutaj na powerbanka, pamiętasz? To tak nieładnie wyglądało, tu troszkę poprawili to.
Pamiętam. Tak, ale nie poprawili z kolei prowadzenia pancerzy.
No właśnie,
Aczkolwiek na Bizonie, który już jest za nami, przyjechał pan z gravelem bardzo ładnym, z feltem, najnowszym, który miał prowadzenie pancerzy podobne.
tak samo. Nie rozumiem tego, ale tu, no moim zdaniem to troszkę mi przypomina Gianta TCR-a.
No dobrze, tylko też pamiętajmy, że jesteśmy przy jednym, zwał jak zwał, bo rowerze za 10 tysięcy z kawałeczkiem trudno tak mówić. Jesteśmy przy najtańszym rowerze karbonowym, jaki tylko jest dostępny z tej firmy. Nie ma nic tańszego.
No nie, tylko że on jest na Tiagrze.
Tak. I to, co mówiliśmy już wcześniej, nie ma za bardzo na rynku roweru, który będzie miał ramę karbonową i będzie na Tiagrze tylko teraz. I to jest ciekawostka, bo kupując taki rower, to może zrobić ktoś bardzo świadomy, ponieważ tak, chcę mieć dobry rower, ale nie wiem, czy ja do końca się wkręcę w te kolarstwo, więc nie chcę od razu wydawać 20, 30, 40 tysięcy, więc sobie kupuję to.
I co, że jako bazę kupić sobie.
Ale i teraz ciekawostkę. Na Bizonie kręciliśmy również rowery widzów na żywo z widzami i tam zaczepiliśmy pana, który, jak się za chwilę okazało, wziął i wygrał zawody MTB 80.
Tak.
I pan miał, i on powiedział, że to było całkowicie zamierzone. Kupił Super Calibra najtańszego, bo on od razu wiedział, że chce go rozbudować pod siebie.
I go...
I to mając na względzie ten punkt, że można go rozbudować, bądź nie jesteśmy pewni, to jest to całkiem dobry pomysł.
Z jednej strony tak, z drugiej nie, ale ludzi tyle opinii tak naprawdę. Mi tutaj, bo to jest rower endurance tak naprawdę, jeszcze. Jeszcze firmy się w to bawią. Pytanie jak długo?
Tak, bo nawet ostatnio był klient, który chciał kupić gravela i nie pamiętam kto, ale ktoś go od nas odmówił, że gravel to nie jest dobry pomysł i pan poszedł w rower endurance. Ale teraz dlaczego? Ponieważ jeżeli my jeździmy, nie wiem, 80% po szosie, czy nawet troszkę mniej i kupujemy gravela, no to troszkę coś tutaj nie halo. Gravel w mojej opinii przynajmniej to jest takie 50 na 50.
Moim nawet nie.
Może nawet 40-30 na szosie, a więcej w terenie.
A rower tego typu to jest rower taki, który nie chcemy, żeby nas ograniczył, że jedziemy po szosie, jest fajnie, ale o, widzimy bardzo ładny przesmyk leśny i chcemy wjechać do lasu, to takim rowerem tam pojedziemy, a tutaj mało tego, można nawet wcisnąć dość szeroką oponę, bo tak jest, a w 35 to już niektóre firmy w gravelach wkładają.
Do 35. Ale tak, ale zobacz, że tu jest opona seryjnie 30, ale dla mnie ona, ta Vittoria, jest bardzo wąską oponą jak na 30, zobacz.
Jest?
Jak staniesz tak, zobaczysz, nie? Nie ma takiego balona dużego.
No bo 30 to nie jest duży balon.
No ale 28 Pirelka czy Conti ma chyba większy balon z tego, co kojarzę.
Ja mam 28 w szosie i nie wygląda mi na szerszy.
To przyrównasz sobie.
No to ty sobie też przyrównasz.
A powiem ci, że on ma jeszcze otworki. Tu i tu.
Tak? I można z niego zrobić rower całoroczny.
No właśnie, to taki endurance i mówię, że to już nawet, że to można jeździć po lekkich szutrach. Nie wiem, jakie to są lekkie, a jakie ciężkie, a jak trafię na pośrednie,
Ciężkie szutry <laughs> to są takie szutry, które mają wymagający teren. Jest no i korzeni.
to kamienie już i piach.
A lekkie szutry to takie szutry, wiesz, ubite. Highwaye podlaskie.
Jedyna rzecz, która tu mi nie gra, bo patrzyłem w specyfikację.
No. No.
On powinien mieć korbę Tiagry.
A dlaczego powinien?
Bo tak jest w specyfikacji.
Tak?
Tak.
A ma FSA.
A ma FSA, ale fajnie, bo jest już to, jest to na gwincie, na BSA tak naprawdę nie ma żadnych tu presfitów. Nie ma tego systemu, co kiedyś Cannondale tak lansował, czyli system BB30.
BB. Ale teraz mało tego, jak sobie myślę, czy Cannondale w najwyższym modelu też ma BB30 i Trekusie też poszły na...
Zobaczymy, co ma Cannondale w najwyższym modelu. Czas pokaże. Czas pokaże.
Nie wiemy, czy ten odcinek już był, czy nie.
Czy będzie?
Czy będzie, bo nie wiemy, czy jesteśmy do przodu, czy jesteśmy do tyłu, ale będzie grubo, a furka niedługo.
Ale wiesz co, mój jest ładniejszy, tak naprawdę kolor.
W życiu.
No jak w życiu.
Nie, Tomek, to jest klasyka, to zawsze będzie fajne, modne, ładne, pod to jest fajnie kupić ubrania, ładnie się ubrać, dobrze się spasować z rowerem, a do twojego roweru trzeba kupić buty takie jak twoje.
I wyglądać tak jak ja.
Ja polecam, Tomek. <laughs> Życie jest fajnie, jak jest kolorowe.
Wiesz co, na duży plus moim zdaniem to to, że jest długa sterówka. Bo każdy może sobie go potem tak naprawdę ustawić pod siebie idealnie.
Tak.
Że nie jest króciutka i wiesz, tak jak dają niektóre firmy, dwie podkładki i koniec. I nic z tym nie zrobisz. Tu masz jeszcze, o, tu, bo ja słyszałem, jak to się
Tak.
Weź buty przyłóż, chcę pokazać dla widzów buty do koloru.
nazywa. Tutaj widzisz dwie śrubki.
Tak.
Na co te śrubki są? Ja ci zadam pytanie.
No piórnik.
No i to się teraz prawidłowo nazywa, bo ja już oglądałem parę programów. To się płetwa nazywa.
Tak. Jak antena z radia w BMW.
W samochodzie, która też jest płetwą. Tak, to jest płetwa i tu można coś Przykulbaczyć.
Jest. Tomek, dużo można powiedzieć o tym rowerze, ale generalnie ta rama, jak na Endurance, oprócz tego, że ma te prowadzenie takie, jakie ma, jednemu się podoba, drugiemu się nie podoba, to ta rama, jak sobie patrzy na to tutaj i na te kształty, to fajnie wygląda.
Ona nie jest brzydko wykonana, jest ładnie wykonana.
To jest ładny rower. Tomasz, a wytłumacz dla YouTube widzów, co to jest oto.
Taki czujnik.
Bo tu jest taki zakabłącznik na szprysze.
I tu, a zobacz, czy masz na kierownicy taki napis, a ja nie.
Ja miałem, nie mam.
Znaczy u mnie był Get Connected, Download the Application, App Store, Google Play.
No.
Że to łączy z telefonem.
I wtedy nie musimy nic dokupywać. Mamy taki czujniczek sobie, który się łączy z telefonem i tam jakieś prędkości pokazuje, ale oprócz tego, jeżeli dobrze pamiętam i mnie pamięć nie myli, to wydaje mi się, że tym możemy później sterować, że on jakieś tam serwisy cykliczne nam wyskakują i zaleca.
Tak, pewnie tak, powiem Ci, jest to taki patent Cannondale'a. Czy ktoś tego używa?
Ale to dobrze, bo ludzie często pamiętają, żeby umyć zęby, żeby się wykąpać, samochód powiadomi, że na przegląd trzeba jechać, a rowerem to mówią, ja raz do roku robię. Pozdrawiam Macieja Brzostka.
Tak. Pewnie się zdziwicie, że on ma odblaski na kołach. Tak, po zakupie na życzenie klienta je demontujemy. Tak samo zbieracz brudu u Ciebie jest, u mnie już nie ma zbieracza brudu.
Tak. Tomasz, a opowiedz o kołach.
Aluminiowe tutaj nie ma filozofii tak naprawdę.
To będą ciężkie koła.
To będą ciężkie koła, ale no nie ukrywajmy, w rowerach naście tysięcy do 20 zawsze będą ciężkie koła seryjne tak naprawdę i
Do 15.
do 20. No to do 18 przyjmijmy, no.
Polemizowałbym, ale z rzeczy fajnych, na które jeszcze warto zwrócić uwagę.
Owijka.
Raz, podoba się dla Ciebie?
Tak, bo jest taka delikatnie,
Ona jest taka sama, jaką ja mam w Faktorze.
delikatnie taka chropowata jakby.
No.
Pozdrawiam pana z Bizona, który miał owijkę.
Matko i córko, podobno jedna z pierwszych owijek w Polsce.
To Prologo była chyba.
Prologo, ale jakiś taki nowy koncept, że ona ma takie wypustki.
Wypustki ją użyli w tym roku pierwszy raz na Roubaix podobno.
Ale to jest taka owijka, która...
Pan był na Cubie.
To jest taka owijka, która wygląda...
Ale bardzo fajna. I ta też jest fajna, bo ona nie jest śliska, dobrze rękę trzyma i ręka się nie ślizga na niej, powiem Ci.
Tak, Milusia. Tak? I siodełko jest fajne, bo jest to Fizik Aliante. Może to Alicante miało być, nie wiem. Ale to jest rower ciekawy i na pewno jeżeli ktoś zamierza kupić sobie rower za 8-10 tysięcy, to taką propozycję powinien wziąć pod uwagę.
Tak, ale niech weźmie jedną rzecz, że to, że tu wchodzą 35 opony, to nie znaczy, że z tego zrobiłem pełnoprawnego gravela. Bo nie wyjdzie to, ci powiem.
No nie, no nie.
Na delikatne szutry, tak, myślę na Mazowszu, na Podlasiu może być problem z taką oponą.
Ale ja widziałem dużo rowerów Endurance przerobionych na gravele i wbrew pozorom wygląda to całkiem ładnie.
Tylko to wszystko musimy mieć jakby świadomość tego, co kupujemy. Zawsze przy zakupie roweru musimy mieć w głowie mniej więcej zarys, gdzie my chcemy jeździć, gdzie głównie będziemy jeździć i jaki mamy budżet.
Gdzie my chcemy jeździć tak naprawdę.
I wchodząc do sklepu, czy wchodząc na stronę internetową, zawsze już mniej więcej powinniśmy być nakierowani, co chcemy, a wtedy wybitny specjalista na przykład może nam podpowiedzieć, pomóc, pokazać opcje.
A dla mnie, wracając do tego siodełka, dla mnie one takie, może pod popułone wygony, dla mnie ma takie konstrukcje tego siodełka takie starsze troszkę.
Jak Brooks.
No właśnie tak jak Brooks, prawie, prawie. Musimy zatyrkać, bo ostatnio nie tyrkaliśmy.
Tak, to ja wezmę.
Dawno.
Rowery są takie same, tylko one są dostępne w dwóch kolorach i to są nawet dwa rozmiary. 51 z Cannondale'a będzie dobra tak do 173, 4, nie więcej. 54 do 100.
Do metra 82 nawet. On dla mnie jest za długi.
To już tak grubo pamiętajcie, że jeżeli jesteście też na skraju rozmiarów, ale lubicie rower bardziej racingowy, to bierzecie mniejszy rower.
Chociaż nie, dobrze jest siodełko.
Jaki wierzyć?
I jak nie ustawiać pozycji na rowerze, to nic nie znaczy. Rower bardziej turystyczny, bierzemy rozmiar większy. Uwaga! O, tak to nie.
Nie. Nie.
To co, Tomek? Jeszcze trzeba strzelić troszkę kilometrów, ale i ty musisz opowiedzieć wrażenia z jazdy.
Musimy wrócić na bazę.
Bo ja też się chciałem odnieść, bo ostatnio pod którymś z filmów było, że ja powinienem dać ci więcej mówić, a sam jestem marketingowa głowa. To nie jest tak, że jestem marketingowa głowa, a czy trochę jest, oczywiście, że tak, tylko to, co jest istotne, ja po prostu czytam to, co producent przysyła nam informacje o rowerze i przekazuję wam.
A ja nie czytam.
Tego sam nie wymyślam. A ty?
A ja czytam.
I co?
I nie stosuję tego.
Nic. Zaraz zacząłem wrażenie z jazdy, ale jak tu jechałem, na pewno powiem wam tak. A, wam, ludziom, wszystkim.
To może zaraz, jak będziemy jechać, żeby Tomek content tworzyć. Tomek, ale wiesz, co ty musisz zrobić, żeby tradycji stało się zadość? O teraz jeszcze jak Felicjan.
Co?
No przyspiesz, zrób zrywa, zobacz, czy rower jedzie, czy nie.
To zaraz, ja muszę się rozkręcić. Powiem ci,
Albo do samochodu ile? 3 dychy, tak?
no, na pewno on tak. Ja mam 1,75 m.
No.
Na pewno tutaj dla mnie 54 jest za długi. Ja musiałbym mostek skrócić.
No ale to nie mógłbyś kupić 51 i ten, bo 51 byłby z krótszym mostkiem.
Nie, wolałbym 54 i skrócić mostek. Tak, druga sprawa. Na pewno kierownica jest za szeroka dla mnie.
Tak, teraz w ogóle jest trend w peletonie i nie tylko w peletonie, żeby kierownicę mieć węższe, no bo jest po prostu wygodniej.
To modniste jest.
Łatwiej jest sobie stać tak, niż stać o tak skoksowany jak były kafarzysta białostocki.
Ta. No, no.
Ogólnie rower jak to rower karbonowy. Jedzie, jedzie, tak?
Rower jaki jest, każdy widzi.
Ja chcę tylko go zważyć,
No. Tu może nie być lekko.
ale powiem, że on przyspiesza. Zaraz powiedzą, że powiem w dolnym chwycie. Ale jedziesz?
Tak, dam radę.
Nie ma tego. Wow.
A mówiąc po męsku, nie ma jebnięcia.
No nie ma. Nie ma jebnięcia, jest.
A ja się nie zgadzam z tobą.
I co?
Ja uważam, że rower bardzo dobrze jeździ.
Ale nie ma.
Nie ma takiego, bo ty masz przyzwyczajony organizm do tego, że twoja szosa waży 2-3 kili mniej, a 2-3 kili w rowerze to nie da się przeliczyć tyle, że ty ja schudnę 3 kilo i będzie to samo.
To zaraz zobaczymy. No nie. Tu moim zdaniem na pewno koła by zrobiły robotę na lżejsze, jakbyśmy wstawili. On by się troszkę lepiej zbierał na bank.
Nie, ale dla mnie, jeżeli chodzi o same przyspieszenie i to, jak rower jedzie, to jest spoko. Czy ty pamiętasz, jakie wrażenie wywarł na nas Synapse te 4 czy 5 lat temu, tak?
Pierwsza ta z otworem.
Jak byliśmy w Czechach?
Tak, i on wow, że on fajnie, fajnie jechał, ale wiesz co? Mam wrażenie, że tam jak był ten otwór, to było czuć, że to pracuje bardziej.
No. No.
Bo go po kamieniach też spłukliśmy.
No.
I było tak w pupkę mięciutko, tu już nie jest tak mięciutko tak naprawdę.
No bo tak naprawdę nie za dużo rzeczy może amortyzować.
Znaczy,
Tak, konstrukcja ramy została w taki sposób wykonana, też geometria, że coś tam amortyzuje. Ale umówmy się, tu chodzi bardziej...
to nie jest do ścigania rower.
Tak jest, on ma mieć geometrię taką, że sloping idzie do tyłu. Zwał jak zwał, tak?
Tak.
Można tak powiedzieć?
Tak, sloping, tak, do tyłu, bo do przodu nie.
Tak.
Ale no nie jest rower do ścigania, skoro mówią, że można opony 35, czyli można na lekkie szutry, tak?
No i tak, a dodatkowo ten rower ma być wygodnicki, więc on musi mieć podniesioną główkę ramy. No i taki właśnie jest. Znajdzie się również
Ale jadę po kostce.
parę śrubę, Tomek.
Parę śruba X. Zaraz zobaczymy wagę tego pojazdu,
I jako ciekawostka zrobimy też taki pomiar, ile się różni jeden rozmiar ramy od drugiego.
bo
Tylko tu trzeba uwzględnić również malowanie, że na którymś jest pewnie więcej lakieru, na którymś jest mniej.
na moim pewnie jest więcej farby.
Dawaj easy, bo zadyszkę złapałem.
O, ja też czekaj.
Ja już chyba też w roztrenowaniu. Z Zwiftem wczoraj jeździłem.
I co, fajnie?
Fajnie.
Ja nie.
A będziesz w tym roku robił training?
Tak, trening robię.
Co robisz?
Trening.
Ja na siłowni się zapisałem.
Zapisałeś się już?
Znaczy ma...
Nie, będę. Na razie już basen był.
A firma dała multisporta ci?
Dała.
Uuu.
Więc zobaczymy jak...
I masz już korzystać, tak? Na siłowni?
No na basenie byłem.
Gdzie na siłownię będziesz chodził?
No pewnie do Magic chyba.
O tam, o, aż daleko?
Nie wiem, bo na osiedlu u mnie nie ma żadnej siłowni.
Na Madro idź. Do Starsa. To jest, ja tam exercise 2 lata robiłem, bardzo polecam.
A czemu? A tam Benefita też, nie?
Tak.
No, może tam pójdę.
I tam pani Dorota, kierownik, ona się tobą zaopiekuje.
A mnie nie obchodzi pani Dorota, mnie obchodzi, że
Ale w porządku ludzie są tam bardzo.
mi się nie chce chyba samochodu ruszać, więc ja rowerem będę jeździł.
Naprawdę. Rowerem jeździł na siłownię, żeby... Tam jeszcze rowerkiem brakuje, żebyś pojeździł.
Ale słuchaj, kiedyś czytałem, że to jest dziwne, że ludzie jadą samochodem na siłownię, żeby pobiegać na bieżni.
Dawaj. Albo jadą rowerem na siłownię, żeby rowerkiem pojeździć.
To też. No dobra, i co?
No, wasz pierwszy.
I to będzie szok.
To szok!
54 mam szok. 54 pedały Dura-Ace są wstawione.
54.
Stary!
Ty, nie jest aż tak źle. 9720.
9725 dokładnie. No powiem ci,
Co?
lekko to nie jest.
Lekko to już było. Magic!
Mówi.
9745. Felcik, miałeś rację, czarny cięższy.
Ale mniejszy rozmiar.
No tak.
Coś tu...
Czyli tu klakieru więcej.
O!
Chyba że moje ugniatacze więcej ważą niż twoje.
No moje są Dura-Ace'y, twoje to najtańsze.
A nie no! Stary, to tak nie można porównywać.
Ale to coś dziwne.
No wychodzi tak wyszło, no. To różnica na ugniataczach mocy jest.
Przyjmijmy, że nie odejmujemy...
Ile różnicy na ugniataczach mocy jest?
Nie wiem, z 50 może być.
No, no.
Nie odejmujemy, odejmujemy tylko ugniatacze, żadnych błotników, bagażników, siodełka, kasety, płetw.
Wychodzi na... Dobra. Już cię pan kiedyś podsumował. <laughs> Co odejmujemy, co nie odejmujemy. W skrócie rowery ważą bardzo podobnie. Jest to różnica, która jest praktycznie nieistotna.
Tak, jest to
Drodzy YouTube widzowie, proszę mówić.
nieduża. Tam myślałem, że będzie większa różnica, wiesz, co do rozmiaru.
No nie jest.
No, dziwne.
Wszystko już? Chciałbyś, Tomek, coś podsumować, jakąś puentę dać?
Nie, nie chcę, ciepło się robi, powiem ci.
Skóra przecieka już, czy nie?
No. Co to moje jest?
Gdzie jesteś? Jaki może jesteś?
W Mordorze.
Mordo! Orze, orze, orze. Co masz?
Cannondale Synapse, ale tylko w tym ładnym kolorze druknąłem.
Ty druknąłeś, no.
No ja druknąłem, tu podoba się dla mnie. Na razie, pa.
Kochani, będziemy kończyć. Dzięki, że byliście z nami. Pamiętajcie, dzwonki, lajki, suby.
Kupcie smary, nowe skarpety.
To jest hit nowy. Te nasze skarpety, których sprzedaliśmy, o Jezu, i jeszcze trochę.
Nie mam ich.
Teraz jest wersja filigranowy zawodnik.
Więc każdym w tym kraju już może być filigranowym zawodnikiem, jak nałoży takie skiety.
Tak jest. Tak jest. Dzięki, że byliście z nami. Pa!
Pa, komar mnie ugryzł.
Nie ma już komarów.
Ale mnie ugryzł.
Rozumiem.